A to co się ty...
Halo, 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 z tej strony sennaz, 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 sennaz. I resztę jak zwykle nie mam.
I Zuma.
Nasze Zumcia.
I Foxiak. Foxiak, ej.
Kawę sprzedam, okulary sprzedam.
Jak się dołączało?
No widzisz. Nie pamiętam, Foxiak, wiesz, Zumy się zapytaj, bo ja nigdy nie dołączam, ja zawsze hostuję grę.
A, tak się dołączało.
Dobra, idę do moich kurek. Nie ma wielkiego focha, ale jedno jajko jest tylko. Dwa jednak.
Całe dwa
Widzicie, w jakich warunkach trzeba tutaj się pracować i zmagać.
Odgonię.
Zady.
Ile to jest maksimum kamieni? Bo chyba 990.
No właśnie chyba nie ma. A nie, jest.
Tak, tak. Tak. Z takie kubki się po 1000 robi. Tak. Dobra, to słuchajcie, to już wiemy co i jak. Wiemy, jak to wszystko działa. Nieważne, gdzie stoi ten silos na heja. Tak? Można później sobie w sumie nawet dostawić drugi. Foxiak powiedział, że chce do podziemi na razie biegać, tak?
Bo ja idę.
Okej, tylko
Dobrze, leć sobie.
mamy coś. Ja nie mam nic.
To poczekajcie, no ja zebrałem tylko brązowe grzybki.
Kompletnie. Słabo, nie? Na głoda, a szkoda marnować warzyw, no. W celu, nie?
Dobra, a powiedz mi, gdzie mogę się zainteresować o wędki?
Karnie.
<laughs> W wędkarni. No to biegniemy.
A jaki jest najlepszy kilof?
Kilof się ulepsza, wiesz?
Karnie się.
Mhm.
A? Doić.
A wędkarnia jest tam na plaży? Zumcia. Dziękuję.
Kurde, no ostatnia krowa i tak mi się że nie mogę. Dobra, i Może tak się spieszyłam z doić hejku za heja, to dać. Doiłam heja. <laughs>
Słuchajcie, nie pytajcie się mnie naprawdę, to znaczy, że Zuma wydoiła heja. Nie zadawanie takich pytań, bo nawet nie jestem w stanie wam odpowiedzieć.
To się...
To jest ten drewniany domek? Nie, to jest ten domek, co jest na pomoście. O, impreza dalej trwa.
Tak? A no tak, bo to...
Mhm. O. Ohoj.
Hoj, hoj.
Wejdź, poczuj się jak u siebie w domu.
Faktycznie są łodzie.
No, tam tam nie mam aż takiej fantazji.
A ja mogę też sobie wędkę bambusową? Mogę? Kosztuje 500.
A przecież ty masz bazową.
Nie, nie mam. A, nie mam.
To kup.
A przecież...
Babi chodzi. Faktycznie jest łódź podwodna.
Ej, wypadł mi cheese.
Mhm. Co się stało? Z wakiem zagaduję.
Dobra, co było z tym Void Essencem? Nie?
Nie wiem. Już nic żeśmy nie ogarniamy.
Czego wszystko tu jest otwarte o 5:00.
Mamy ora.
Potrzebne nam jest do upgrade'u rzeczy, do wydobywania i ścinania.
To jest potrzebne?
Taki.
Boże, iron? Tak.
Aha, ja już wiem, gdzie miałam iść. Mam iść do kowala, bo mam... Chyba, że wy macie jakieś. Foxiak, nie masz tam jakiegoś geoda?
Tego?
Geodę na...
Czym jest geod?
Tam w środku rzeczy. Nie masz tego?
Ja znam tylko te kolorowe kamienie.
No tak, ale są jeszcze takie jajeczka.
Mhm.
A, bo ja miałem takie czerwone jajeczko.
Masz tego? Masz?
Miałem, ale gdzieś położyłem to jajeczko.
Okej. Na lokalizacji.
A gdzieś w skrzynkach.
Czego?
No jakiegoś jajeczka. Teraz dopomógł Maxa. To znalazłeś? Nie patrzył.
Nie.
Rzeczy.
To co, jutro wyprawę robił na podziemia? My z Zumą pójdziemy sobie niżej, a Foxiak gdzieś do przodu. Na którym poziomie Zuma skończyliśmy? Foxiak, pamiętasz?
Tym?
Ja doszłem do 100. O to ci chodzi?
O, tak, daj mi to. Nie wiem, ale tak, to też.
Okej, ty doszedłeś do stówki, a my? Którego poziomu zaczynałeś, pamiętasz?
Ja do stówki doszłem.
Byłem.
Ile tego ma?
Foxiak, ale nie o to pytam, od którego zacząłeś?
Ale ja w ogóle nie szłem.
Nie dowiesz się.
Ukaleczył dwa razy Polski w jednym zdaniu.
<chuckles>
<laughs>
Wam polecam level 100, bo dostaniecie epicką skrzyneczkę.
Mhm.
Fajną.
Sennaz
Mhm.
chodził gdzieś, zbieraj te wszystkie fotki, co tam, dobra, bo szukam tego, żeby
Mhm. Ja wrzucam. Teraz jakieś krokusy nazbierałem. Jakichś kwiatów.
cały czas nie?
Czego szukasz?
A chyba tak?
A jest coś takiego.
Oj, nie pamiętam. Ja będę wracać to
Musisz przejrzeć skrzynki, bo po prostu jest wszystko. Jest taki teraz.
albo tamten tak oczywiście imprezuje.
Ja czekam na was w kopalni.
Ale ty nie czekaj na nas. My po krzaczek nie idziemy teraz.
Jutro
Możesz sobie lecieć na razie.
A bo chciałem wam pokazać. Okej.
możesz kopać. To ci bardzo ci pamiętam, ale zaraz dojdę tam i sprawdzę, jak stało. Ej, dawno nie byłam w sumie giera, ciekawe co byłam na początku nowego do gotowania, no
Włączyłem.
zobaczyć to gotowanie ogarnąć. I jest
Tak, Zumcia, z chęcią, ale teraz zimą.
The night market is now open.
jaki mamy?
Jaka cena?
Golda.
10 tysięcy czy 10? No okej, no tak jak wszystko teraz powoli, tak? Upgrade. Musimy wejść w wiosnę, po prostu mieć kasę na nasiona, nie możemy Zumcia teraz wydawać. Jedyne co to mogłabyś kozy kupić w sumie, no bo to jakieś tam perpetuum mobile do zwrotu, nie?
Dobra, a mogę sprawdzić tylko ceni? Ja w tę stronę?
Ale co, ile się ceni?
Rozbudowa kuchni.
10 tysięcy.
Budowa.
Rozbudowa kuchni przy domku, tak, tak. Holender.
Jeszcze Snow Jam. Mówiłam wam. Jam.
Ale Snow Jam to brzmi jak coś do zrobienia.
Jam przez amy. Wygląda jak taka łezka niebieska. Ma jeden listek po lewo na prawo. Dwa listki na taka kropelka. Pamiętam.
Mogę się jeszcze przelecieć, ale...
Zerknąć jak tam blisko nas, no nie na górze.
Mhm.
Ja się bawię w oświetlacza.
W sensie?
Znaczy?
Teren.
A okej.
Ciemno tu.
My nie zrobiliśmy. Okej.
Dobre, na szczęście. Wola postawi.
Czy to jest jakiś kwiatek charakterystyczny? To jest kwiatek zimowy?
Tak. Bo nazywa się Snow.
Mam krystal. Mam krystala. Biegnę.
Kwiatek, tak, to kwiatek.
Koło czarodzieja. Nie wiem, może to jest kwiatek zwiastujący zimę. Gdzie? Autobusu? Tak. W skrzynce.
Ja jestem.
A ten baby shark to nie taki baby.
Tak.
Jak to wygląda, mówiłaś?
Niebieska kropelka.
Krokusy są. Te kryształki też są.
Ale gdzie patrzysz?
Po południu biegam. Może w jakimś określonym miejscu rosną.
A czarny fox has tucked into a bed.
O, mam coś.
It's frozen.
To holly jest.
Frozen góry nogami. Tego ma jeszcze dwa zielone.
A to może w kopalni jest? Nie.
Nie, to ma listki.
Ty, a my nie mieliśmy coś zrobić z tymi podziemiami też? Ze ściekami, o. No ścieki, pamiętasz, co dzieciaki uciekły tam przy ściekach? I one są zamknięte? Mieliśmy coś kombinować chyba z...
Ja o tym zupełnie.
Bo my mamy jeszcze bardzo dużo rzeczy generalnie w Stardew na fabularnych to na pewno. Pod tym względem myślę, że nieźle leżymy. Ale spoko, nie ma tego złego.
Rabiam.
Jasne, no rób, no craftuj rzeczy. Jasne, pójdziemy klepać orach. Ja latam jeszcze chwilkę, nim wrócę, szukam roślinek, tak? Tam zebrałem, ale szczególnego.
Na plaży tego nie było, tak?
Nie byłam.
Znaczy no na plaży to jakieś muszelki powyrzucał, takie rzeczy. Nie wiem, mam pojęcia, Zumcia, gdzie coś takiego może być.
Ja nie potrzebuję jeść?
Nie. Czemu? Krzaki nie jedzą.
<laughs>
Masz dziczyznę.
Ale serio.
Znaczy, czy w grze się je? O to pytasz?
Ja nie potrzebuję w ogóle jeść. W ogóle, w ogóle.
Postacią? Nie. Nie, ale jest plac zabaw tutaj, jak wejdziesz do miasta. Możesz przyjść się pobawić.
Też?
Na huśtawce można siedzieć, wiesz o tym, Foxie?
Czy to chcesz?
Nie, na razie nie. Tak, ogarnij się. Rabiać. O, to niebieskie są też do
Ej, tu na wszystkim można siadać. O ławeczkach.
Na czym?
Dobra, i lecę do łóżeczka. Drodze wracam do domku.
Ja na was czekałem.
Jeszcze 12. Dobra, i co, podziemia? A tak?
I
I nam brakuje i złota, i żelaza, tak?
bo to nawet tam mamy, przytapia się, nie?
No tak, no ale mieliśmy sprinklery robić, tak? Dobra, pociąg nam tych sprinklerów.
Bo
Dobra.
O, o. Tak, pójdę najpierw doić krów, nie?
No, a nie zdoiłaś?
O.
A, no tak, no ja też. Rzucam ci te owoce, co znalazłem. W różnych kategoriach, różnych rangach. Łyżeczkę do łyżeczka. Tu masz, Foxiak, jeszcze jedną wędkę zwykłą.
A tak.
czarny fox stacket i tabed.
<laughs> Polski pokaleczony, angielski pokaleczony, jest dobrze. Zumcia, czekam w łóżeczkę.
Ej, dobra, to ja biorę te tak w takim razie, dobra?
Jak się...
12:50. Za chwilę.
Dawaj, Zuma. To Frozen Tear było coś takiego z kopalni.
Ej,
Było na bank gdzieś jest.
here, tam było snow.
Aha.
Idziemy do kopalni. Okay.
Ja to już dołączyłam. Ach.
2120.
Zumcia, możesz kuski kupić, jeżeli masz ochotę, tak? Ale ja bym jeszcze poczekał, albo bym wiosnę po prostu zaatakował, tak? Mega. Weź jeszcze jeden do przetwarzania sera, bo jak masz 4 krowy i dorzucisz 4 kozy, będzie grubo.
Nie no, były
Ile kasy? 4-0.
i krowy, nie?
Ej, bo przecież jak oglądałem pogodę, to będzie dużo śniegu.
Okej. Ale potrzebuję nowy i chcę spróbować go w stalach, czy też Iron Bara. Topić Iron Bara i przynieść do mnie Iron Bara, no i to możemy mu dać, nie?
Kiedy idziemy do kopalni?
Jasne. Idziemy teraz. Zumcia, zostaw questa, chodź. Grzyby bierzcie po drodze. Co weźmiecie z grzybów, jest wasza.
Ja w ogóle jeść nie potrzebuję.
Niech zostanę. Dobra, mam te owoce.
Idź po grzyby. Zumcia, grzyby czekają na ciebie. Nie.
Ja mogę. Nie, nic nie ma.
Dobra, 2, 6.
Wiesz?
Jak pójdziesz na... Po co, ej, po co bierzecie jedzenie? Przecież na 100 zostanie...
Bo my wydobywamy.
No, ale na 100 dostaniecie no, fajny prezent. Będziecie mieli nieograniczoną energię.
Mhm. Idziemy się przekonać, co tam Foxiak odnalazł.
Nie musisz nam spoilować.
Po co bierzecie?
Ja.
Cena skocz na poziom 100.
Lecę.
Spoiling.
A.
Domyślam się, że zebraliście.
O.
Hard drop. No, energia eksplodowała. <laughs> Ale co to daje?
Nie musisz jeść nic. I stamina. Cena sapat, co tu znalazłem.
Hmm?
Lawam.
Lawa. Chodź. Chodź od Foxiara, idziemy walczyć.
Diament.
No mówię już, jeszcze nie. Ale to wchodzi na 100?
No.
Mhm.
Teraz mam diament. Dostanie ograniczony ten.
To...
Czy maksimum energii wzrosło?
Ej.
Ale ta energia...
Zumcia, może nie szalejmy też tak bardzo, bo ja nie wiem, jaka jest efektywność, bo możliwe...
Tak. Przypomnij. Maksymalnie energii w... Rzeczywiście. A byliście w lawie?
Nie.
Zumcia, to jest przejściowo. Chodź, czekam na ciebie poziom dalej. Słuchaj, chodź, robimy bursta do 110. Możliwe, że my po Irona i tak będziemy musieli się wracać. Chodź. Chodź, Zumcia, dalej.
Co to za kurczak?
Ale jak nie będziemy robić tego Irona.
Panie kurczaku?
Sensu.
Kurczak?
Ja jestem przeciwko. To idź. Ja zostanę.
Ale tu kurczak fajny był. Tu ma fajny...
Ale Zumcia, nie chodzi o złośliwe, tylko że... Nie, mi chodzi o to, że i tak będziemy musieli wracać prawdopodobnie. Po Irona już.
Dobra, czyli a, że poziom
Wcześniej. Tak, na pewno.
Nie.
A mam diament?
Bo może być tak, że mamy za samy kill-off też na rozbijanie, nie? Jest zejście. Nie. Na północy.
Wiem. Leci.
Ej, nowe gluty.
Dobra, złoto jest.
One były.
Przecież po Irona będziemy musieli chodzić wcześniej. Nie, nie było.
Dają tego z drzew.
Zuma złoto.
Mhm.
Tu.
Dużo.
Jest złoto.
Dobrze, fajnie wiemy. Powyżej stówki. Dużo golden ora będzie. A my złota potrzebowaliśmy czy żelaza teraz na ulepszanie? Żelaza, nie?
A.
Aha, czyli my musimy łożyć do stówki? Nie, jeszcze niżej.
Ojo.
To było. Foxiak. Tam zrobiłeś, foxiak.
No właśnie to zdobyłem.
Meeting.
Drabinka u mnie.
To chyba na
Drabinka u mnie.
levelu.
Zumcia, chodź.
O nie, kurczak. Zuma kurczak tu jest.
Tak?
Tak. Co to jest kurczak?
Może na czym mam?
Obsydianu. Dobra, ten płonący dla ciebie, tak?
Uważaj!
Ten, co chyba taką fireballkę wystrzelił.
Dobrze.
Ty to widziałaś?
Wiem jak ty.
Ej, Zuma, widzisz tam co O, widzę tu.
<coughs>
Pipo.
Coś czerwonego się też pojawia. Jakąś czerwoną rudkę znalazłem.
Tak?
Rubin.
Ej, Zuma, złoto, jakiś kryształ, kryształy, Zuma, chodź, fajne dropy.
Masz miejsce? Daj, bo nie Darek mnie atakował, może ładnie.
Eee!
Nadział to.
Dla nas, patrz jakie fajne dropy.
Super. Znaleźliście przejście?
Nie. Ej, ale
<laughs> Zamiast Zumcia iść dalej na dół, to się podepnie do skałki. A co? Może zdam radę jeszcze uderzyć.
lecimy na 110?
Ale samej.
Lecimy na 110?
Samy. Ja.
Ja nie idę do tej samej.
Tak, ale mów, lecimy na 110.
Tak. Tak, tak, lecimy. I my już później z Zumą nie idziemy dalej.
Mam checkpointa.
Windka? Ja.
Dużo tych poziomów zrobiliśmy.
Ale my już zostajemy, bo my będziemy żelaza potrzebowali, wiesz?
Resztę wy
I to Zumcia chyba między 80 a 90 będzie musieli chodzić, nie? Bo od 90 to już tak złoto się pojawiało.
Razu nie ma jakimś jest?
No gdzie?
Kiedyś o tym. O kurde, to jest ten.
Kraken?
Wersja Extra Plus.
Wygląda mi jak był Pokemon.
Pokemon.
Nazywał.
Ty chyba nie wiesz, jak Pokemon wygląda.
Invisible.
O, Zumcia dużo Pokemonów oglądała, Foxiak, nawet nie wiesz.
Aha.
Tak dużo. Dobra, mam. Chodźcie.
Udła.
No, zajmę się tym nietoperzem.
Gdzie są?
Obrońca swojej damy.
Znowu bulbazaury.
Foxiak, nie podniosę.
Czy te bulbazaury mogą w końcu być na tej emeryturze?
Ja, ile tak dużo złota było, widziałeś?
Obejrzeć. Ja rozbijam na
Dobra, jednak te kurczaki nie są bezpieczne.
Okej.
Foxiak zejście znalazł. O, Foxiak, że masz zejście.
A! Albo czas mobów wyratuje.
Kwarc podnieś.
Nie mogę.
Zumcia, nie topesz.
No właśnie. Właśnie nie przeleciał.
Chce nas zbierz.
Nie wiem, czy podniosę. Zumcia, podniesiesz kwarc? O, ja chyba dałem radę, bo... No.
Bardzo słabo. Bardzo.
Czekamy na ciebie.
Padłam.
Zrobiłem. Bombę postawiłem.
Pozbędę się najpierw brązowych, dobra?
Bombę przez przypadek postawiłem i to się...
Dobra, dobra. Sobie smacznego.
Help me.
Prawej. Musisz tam slalomem puść się.
Prawie.
Czemu krwawisz? Słaby jesteś? Aha. To przed zejściem. Foxiak musisz zawsze się...
Wolę
No. Ja nie wiem, co ci powiedzieć, no. Zumcia. Zgubiłaś się. Układ pomieszczeń cię zagubił?
Wyszłem z kopalni. Shit. Wyszłem z kopalni przez przypadek.
Dobra, dawaj na 105 i burstuj do nas. Burst, burst, burst. Słownictwo w Stardew Valley.
to mógł zabić, tak? Daj mu. O, mam zejście.
Uważajcie już też na poziom życia, nie? Gdzie masz? No.
Ta area jest zainfekowana.
Proszę. Dajcie, nakopcie mu, chodźcie, nakopać mu.
Ej, white. Niech Zuma to zje.
Nie, Zumcia, nie pozwól mu tak skakać.
Ja O.
Za ile mnie trafił za połowę życia?
Nie no, nic ci się nie stanie chyba.
Nie, rzeczy nie wypadły.
Nie, nie, no nic się nie stało, tylko wróć do nas jak najszybciej.
Ale co za... Zuma, wake up, obudź. Ej, clean. Znalazłem cię <laughs> w kopalni. Odleciała. Dał mi jak...
Mhm.
Uważaj na step. Mam
Foxiak, chodź, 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 Zumcia, chodź do nas jak najszybciej. O.
Co?
2000 golda, 8 itemów,
A straciłaś rzeczy, lofy typu takie rzeczy? Nie. Gdzie jest zejście, Foxiak?
fruit.
Dawaj, dawaj, dawaj do nas.
Do jedzenia.
No mi po prostu...
No. Może macie coś...
No mam grzyby, no. No chciałbym do 110 przejść i już dalej nie lecę, bo już po prostu się tutaj ginie, tak?
A dobra.
Jednak doszliśmy na jakiś wyższy poziom trudności.
No dobra, lecę.
Już te slajmy czerwone nawet klepią po 14, jakiś o, diament. Leć, leć, Zumcia, się nakarmię.
Diament.
Wami.
O.
Ale... Gdzie?
Z tousem.
Jak waiting for other player? Co?
Okej.
Lecę.
No to... A, dobra. Gdzie tu jest zejście, misiaki? Jest 10. Cholera, gdzie jest zejście? Na następny poziom.
Lecę.
Tu jest wózek opustoszony. Szukajcie skałek, gdzie mogą być. A, Zumcia, chciałaś ten. Masz, chodź, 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 chodź.
Wiem.
Masz.
Ja
Na razie...
Masz, weź, odbierz od razu ode mnie i zjedz to od razu.
wiem. Ja wiem, ja wiem.
Na razie mam.
Ja wiem. Szybko do góry, szybko do góry, do góry. Chodźcie tu. I zabijmy go.
9, dobra, dobra, dobra.
Ja.
W miarę możliwości kopcie, co już możecie kopać.
Ale to teraz chłopaki przesadzamy.
Tu?
Ja bym wyszła. Ja wiem, że jest
No może damy radę, no jak nie, to wyjemy, no. 20 po. O kurde, jest jakiś ten.
Jest jakieś...
masa.
Uważaj na to. Właśnie.
Ale szybko ginie. No dawaj, dawaj, przekop, przekop.
Po co się da?
Z Foxiakiem do skrzynek jeszcze wpadliśmy.
Dobra, Foxiak, wylatujemy stąd.
A ja?
No wyjściem do kopalni, normalnie z wyjścia, bo padniemy wszyscy, chodź. Chodźcie, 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 dawaj Zuma, leć. Zawsze jedna osoba mniej straty w razie czego. No nie, no nie zdążymy. A wyszłaś już?
Mam, no mam.
No to leć, nie patrz na nas. Nie patrz na nas.
O nie, ja nie zdążę.
Oni nas mają tylko
Jest jeszcze... Leć, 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 po prostu leć. Czemu nie górą? <laughs> To jest ten zaułek Zumy, dzięki któremu można ją dogonić. Pa, i ja ją doganiam ze swoim mieczem, to jest najlepsze, zobaczcie. Drepcze, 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 drepcze. Mój kurz jest większy niż Zumy, zobaczcie. Doganiamy ją.
Się.
Jest szansa, że ja wpadnę jeszcze do łóżka. Malutka.
Dla mnie jest bardzo wielka. Bo ja jestem już w farmie.
Nie, ja na wejściu, jak zwykle. Fuck. Ej, powinna być jakaś zniżka za dom. <laughs> Dobra, słuchajcie, misiaczki. Dziękuję wam bardzo za odcinek, pełen napięcia. Plan jest taki, że w najbliższym czasie dopełzniemy do 110 poziomu i zastanowimy się z Zumą, czy będziemy nagrywać, czy nie. Następne postępy, bo to na pewno będzie bardzo dużo farmy. My musimy wrócić na poprzednie poziomy, zebrać miedzi, żelaza, dla Foxiaka choćby miedzi, bo on nie ma miedzianych narzędzi, co prawda jest z nami raz na 20 odcinków, czy tam 20 dwudniowych, ale niech ma, niech przygotujemy dla niego, tak? Musimy się zorganizować skrzynkami, musimy się po zimie na wiosnę zorganizować, także zobaczymy, zobaczymy, podejmiemy decyzję. Natomiast dziękujemy wam za uwagę.
dla osób tutaj możemy.
Jasne, jasne. Także z tej strony Foxiak.
Sennaz? A. <laughs>
I nie
<laughs> Tego chyba się nie doczekasz od niego nigdy. Dobrze, dziękujemy wam wszyscy, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia.